Prosta K ma równanie. K ma równanie y równa się dwa x minus trzy. Wskaż równanie prostej L. Szukamy prostej, a prosta ma równanie y równa się ax plus b. I ta prosta ma być równoległa do prostej K i przechodząca przez punkt D. Punkt D ma współrzędne minus dwa i jeden. Przypomnijmy warunek równoległości prostych. Jeśli mamy prostą K o równaniu y równa się ax plus b oraz prostą L o równaniu y równa się cx plus d, równania kierunkowe, to te proste są równoległe, K jest równoległa do L wtedy i tylko wtedy, gdy współczynniki kierunkowe tych prostych są takie same, czyli A jest równe C. Zatem przechodząc do naszego zadania, porównujemy również nasze współczynniki kierunkowe. One muszą być takie same, czyli bo te proste są równoległe. A jest równa dwa. Zatem nasza prosta L przyjmuje już postać y równa się, za A podstawiam dwa, dwa x plus b. Jak obliczyć b? Wiemy, że ta prosta przechodzi przez punkt D. Co to znaczy, że prosta przechodzi przez punkt? Znaczy punkt należy do tej prostej, czyli współrzędne tego punktu spełniają równanie tej prostej. Zatem możemy zapisać, że to jest współrzędna x, to jest y. Za x podstawimy minus dwa, za y podstawimy jeden. jeden to się równa dwa razy za x minus dwa, liczba ujemna w nawiasie, dodać b. jeden to się równa mnożenie, dwa razy minus dwa to jest minus cztery, dodać b. Przenosimy czwórkę na lewą stronę równania, czyli innymi słowy dodajemy do obu stron równości cztery, czyli jak przenosimy zmiana znaku, jeden plus cztery równa się b, czyli będziemy mieć, że pięć równa się b. Inaczej b równa się pięć, to jest to samo. Zatem obliczyliśmy już b. Wcześniej mieliśmy a. My szukamy prostej L. Zatem L ma równanie y równa się ax plus b, czyli dwa x dodać b, czyli pięć. To jest nasza odpowiedź.
Szukamy, która jest prawidłowa. Współczynnik kierunkowy minus dwa od razu na starcie można było wyeliminować tą odpowiedź. A więc już wiadomo było, że współczynnik kierunkowy ma być równy dwa, czyli w grę wchodziło albo B, albo C odpowiedź, bo tu tylko przy x stoi dwa. Szukamy, która jest odpowiedź prawidłowa, dwa x plus pięć C i ją zaznaczamy.